Jakie dokładnie konsekwencje grożą, jeśli bus do 3,5 tony zostanie przeładowany?
Bardzo ciekawe pytanie na czasie. Inspekcja Transportu Drogowego bardzo szeroko kontroluje pojazdy do 3,5 tony przewożące rzeczy. Konsekwencje są następujące. Chodzi o przekroczenie oczywiście dopuszczalnej masy całkowitej, bo przekroczenia nacisku osi tutaj akurat nie będzie. Grozi za to dla kierowcy mandat do 3000 zł. Jest to miarkowane po prostu wielkością tego przekroczenia i oceną samego kontrolującego, czyli może nałożyć mandat od 50 do 3000 zł i to jest zależne już od oceny inspektora. Oczywiście należy taki pojazd rozładować, przeładować, aby móc dalej kontynuować przewóz już pojazdem normatywnym. I co jeszcze, o czym się niestety zapomina, w przewozie międzynarodowym, jeżeli taki busik wykonuje przewóz międzynarodowy, pamiętamy, że wtedy jest wymagana licencja na wykonywanie transportu drogowego rzeczy i w przypadku takiej kontroli, kiedy dojdzie do przekroczenia dopuszczalnej masy całkowitej, oprócz tej kary dla kierowcy jest jeszcze kara dla przewoźnika w wysokości 1500 zł. Nie wnikam jakby w zasadność tutaj nakładania kar akurat w przewozie międzynarodowym, a dlaczego nie w krajowym. Tak zostały te przepisy skonstruowane. Moim osobistym zdaniem nie do końca trafnie, ale musimy wiedzieć o tych konsekwencjach. I jeszcze bardzo ważna rzecz, nie ma żadnych punktów karnych dla kierowcy za przekroczenie dopuszczalnej masy całkowitej, także tego się obawiać nie musimy. Natomiast dbajmy o to, aby do takich przekroczeń nie dochodziło.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, 14-16 lipca.